Hejo, z tej strony Ang. I dzisiaj, jak możecie zobaczyć, z powrotem wchodzimy w, do gry w Into the Pit. Eee, skończyliśmy noc w pizzerii, dokładnie. Halo? O! Niesienie drabiny robi dużo hałasu. To chyba przydatna wskazówka. Idź do basenu z piłkami. O, Jeff. Cześć. Co, nic nie powiesz na to, że przyszedłem w nocy? Jest bardzo późno, dzieciaku. Twoi rodzice wiedzą, że tu jesteś. E, tak, tata spalił obiad, więc awaryjna pizza. Co robił? E, ramen z makaronem. Ten z rodzaju do mikrofalówki? Tak. Ach, tak. Też to przerabiałem. Raz zapomnisz dodać wody i zapach prześladuje się na zawsze. Okej. Ciekawe. Idziemy przy ciebie powoli. Teraz to tutaj? Nie, tu jest kuchnia. Tutaj. Zaraz, bo to jest, że jak bieg, wbiegniesz w drzwi, to one... Tak, to ona automatycznie otwiera. No i dobrze. O, znowu tutaj. Nie wiem, ten basen z piłkami jest przerażający. Dobra. Teraz muszę znaleźć tatę. Co? Czy ten dzieciak płacze? Może potrzebuje pomocy? Gdzie może być? Jakoś tędy na to zaplecze może się uda. O! Skrzynka bezpieczników. Tata kiedyś pokazał mi, jak je używać. Nie sądzę, żeby to teraz pomogło. Okej. Freddy! Wygląda na to, że tego próbowali naprawić. Mam nadzieję, że zostanie zepsuty na zawsze. Okej. Zamknięte, dobra. Te. O. Czyli to tak wyglądają te rze- rzeczy w środku. Lepiej niż być zrobiony z mięsa i krwi chyba. Okej, czyli to nie tu. Nie wiem, myślałem, że słyszałem chodzenie innego oprócz mojego. Te drzwi są zamknięte. Co jest? O, co jest?
Pomóż mi, nie mogę się wydostać. Jak się tam dostałeś? Coś mnie zapna... złapało i wepchnęło do środka. Czuję, że ten kostium się zaraz zatrzaśnie. E, myślę, że mogę posuwać śruby śrubokrętem. E, zaraz, gdzie, gdzie bym znalazł? Na zapleczu bym raczej znalazł, nie? A tu jest ten. Okej, muszę znaleźć śrubokręt. To co, to na zaplecze czy gdzie bym? Mm, na magazyn może. A nie, bo tu pokazuje, które drzwi są zamknięte. To przez... Co? Nie no, do korytarza imprezowego też nie mogę wejść. Co, co oznaczają te czerwone linie? Tutaj może będzie ten śrubokręt. Mm. Po co to? O, portfel taty. To jest ten portfel. Obiekt jeden z pięciu. To dziecko się tu dalej drze? O, przewróciłem się. Tak, dalej się drze. Zaczynasz mnie denerwować, dziecko. Zamknięte. Dobra, odsuwamy się od niego w szybkim tempie. Zaczyna mnie denerwować. Ej, te drzwi nie są zamknięte. O, bo to mi pokazuje, które są zamknięte. A, kupon na Foxy Pirate Palooza. Żeton. Mogę stąd wyjść? Nie, nie mogę. Zamknięte są. To którędy ja mam niby? Co ja mam zrobić, do basenu z piłkami znowu? Czy wyjść? Nie mogę tego otworzyć, to jest tak... A, nie to, nie to. Przykręcone. Ja się wydarło. Coś jest nie tak z muzyką. Gdzie ja mam znaleźć śrubok?
Czego tu nic nie ma, no. Tak, co? Jest, jest zamknięte. Zakładam, że śrubokręt jest tam. Jeśli to ta sama pizzeria, to ciekawe, czy Jeff ma ten sam klucz. O, rozumiem. Teraz do Jeffa musimy iść, żeby dał nam klucz. No okej. Teraz jak to jest zrobione, to brzmi to trochę prościej. Idziemy do Jeffa. Jeff, masz klucz do piwnicy? Najpierw basen z kulkami, teraz piwnica. Naprawdę aż tak ci się nudzi, dzieciaku? Um, tak. Po prostu czuję potrzebę zwiedzania. Eee, cóż, zawrzyjmy umowę. Tylko między nami, nie płacę za wywóz śmieci, zapomniałem wrzucić worek w młynie wcześniej. Zabierz te śmieci tam i dam ci klucz, jak wrócisz. Och, ale weź tę latarkę, na zewnątrz robi się dość ciemno. Dzięki, ale bateria jest na wykończeniu. <laughs> wykończeniu. Eee, przeszukaj śmieci, jeśli skończy. Jest tam masa różnych ciekawych rzeczy. Fuj. Wyrzuć śmieci, okej. Masz szczęście, że miałem ten baterię. A w sensie, że on mi dał te śmieci, czy... A tu są, dobra. Do młyna, tak? Młyn. Tu. Tu są te, tutaj te... Młyn, noc pierwsza. Aha. Dobra. Zebrałem wszystko. Wychodzimy stąd. Pizzeria. Szybko, bo w tym odcinku jak na razie nic się nie stało ciekawego. Dobra. Daj klucz. Gotowe. Dzięki, dzieciaku. Uratowałeś moje bolące plecy. Oto klucz, zgodnie z umową. Szybko. Bum. I skok w kulę.
E, klucz do piwnicy. Dokładnie to, czego potrzebuję. Dobra. Coś się stanie z tym dzieckiem, tak mi się wydaje. Że jak wrócimy, że to coś już, już będzie z nim nie tak. Dobra. A jednak nie. Gdzie jest śrubokręt? O wow. Uratowaliśmy go jednak. Uff, dzięki. Myślałem, że będę tam uwięziony na zawsze. W jednej chwili rozmawiałem z przyjacielem, a potem... O, o. Och, to brzmi jak on. Może być w niebezpieczeństwie. W niebezpieczeństwie. Chodź, możemy go razem znaleźć. A, nie, nie kontroluję. Nieważne, wynośmy się stąd. Czekaj, szukam mojego taty. Nie widziałeś wysokiego mężczyzny w niebieskiej koszuli, prawda? Masz na myśli dorosłego? Nie, nie widziałem. Słuchaj, człowieku, chciałbym ci pomóc, ale... A nie, to jest zamknięte. Szybko, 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 szybko. Skok w kulę. Nie miałem dużo czasu, żeby szukać taty, ale muszę najpierw wymyślić lepszy plan. Przepraszam, tato. Dbaj o siebie, dopóki nie wrócę. Wracaj do domu. Domu z A! Tak o? Myślałem, że będę musiał wyjść z pizzerii i tego. O! Co jest? Nie. Och, czy to wszystko było tylko snem? Bo powinienem wstać. Można pogłaskać kotka. I on mruczy. Nice. Tak. Eee, zaraz, zaraz, zaraz. Gdzie to było? Kuchnia jest tu.
Mój przyszły szóstoklasista się obudził. Co? Pierwszy dzień szkoły. Nadal śpisz, młody człowieku? Mam nadzieję, że nie. Miałem najdziwniejszy sen w życiu. O tacie. Eee, nie martw się, z tatą wszystko w porządku. Czeka na ciebie w jadalni. Co? Weź śniadanie. Skąd mam wziąć śniadanie? Eee, może dzisiaj podziękuję za śniadanie. Ale twój tata chciał zjeść z tobą śniadanie. Em, może innym razem. No cóż, nie zapomnij zabrać drugiego śniadania, żebyś nie był głodny. Dobra, zabieramy to i spadamy. I do szkoły. Dobra, spadamy stąd jak najszybciej. Bez plecaka, ani nic. No dobra, idziemy. Szkoła to będzie chyba to. Tupu, tupu. Dzień drugi, szkoła. Teraz zobaczę, czy się na... nagrywa. Nagrywa się. Dobra. A wam w osiemnastej minucie filmu przypominam, że jeśli wam się spodoba, to możecie zostawić łapkę w górę, komentarz oraz subskrypcję. A, nie mogę przestać myśleć o tym czymś. Chciałbym po prostu uciec. Och, kto by mógł jeść lunch w takiej chwili? E, złośliwy wspólnik jest pewien, że to dobry pomysł, Jet? Możesz odejść, jeśli będziesz taki, takim tchórzem, chyba tam miało pisać. Miało być napisane. Niedoceniony nauczyciel. Ej, kto to zrobił? Jet, uciekaj! Co jest? Sprawdź, co zostało. Hmm, zastanawiam się, czy ten dzieciak ma jeszcze jakieś. Pani Mecham. Okej, wszyscy wracajmy do klasy. No dobra, to wracamy do klasy. Uspokójcie się, klaso. Pamiętajcie, że dzwonek musi zadzwonić, zanim będziecie wolni. Znajdź dziecko z petardą. Jet, Jeta musicie znaleźć, tak? Zaraz, a on, jego nie było tutaj może? To oni. Zmieniający uczeń. Moja rodzina kiedyś chodziła na wrotkowisko przy coś tam. Przynajmniej ty mogłeś iść, ja teraz nigdy nie będę mógł, bo już go nie ma. Ech, wolałbym raczej siedzieć w domu i grać w Field Forge. Chyba miałeś na myśli zacząć pisać wypracowanie w Waszyngtonie Irvingu, prawda?
To jest ich cała grupka. Tu są jakieś nerdy. Ten, ten... Ej, dlaczego oni wyglądali tak samo? Eee, gabinet dyrektora. To na stówę gabinet dyrektora. To jest coś... Miejsce, gdzie trzeba się udać. Pusty gabinet? Mogę splądrować. <laughs> Tutaj jest, są drzwi. O, wow. Plac zabaw. O, tam mogą być. Nie ma ich. Gdzie oni są? No, otwórz te drzwi. A, otwórz te drzwi. Chcę przez nie przejść. Mam genialny pomysł na nasz szkolny konkurs talentów. Występ połączony z walką na walony z wodą. Balony chyba miał być. Dlaczego balony wodne? A dlaczego nie balony wodne? Racja. Mogę wyjść już przez te drzwi, czy nie? Powinienem znaleźć Jeta, zanim pójdzie do domu. To ty? Hej, jesteś tym dzieckiem od petard. Mam na imię Jet, ale to też brzmi całkiem nieźle. Ma, ma, a masz jeszcze jakieś, które mógłbym pożyczyć? Po pierwsze, dzieciaku, nie możesz po prostu pożyczyć petardy, są jednorazowe. Okej, to możesz mi jedną dać? Ech, masz pojęcie, ile te rzeczy kosztują? Powiem ci coś. Zazwyczaj jestem w bibliotece po szkole. Przynieś mi coś, czego nie mogę dostać nigdzie indziej, a może się wymienimy. Wracaj do domu. Aha. Może przeczytasz książkę o tym, jak nie być frajerem. A. Chodźcie, przestańmy marnować czas na tego nerda. Zainterweniuję jak bohater? Nie słuchaj ich. Da- Dylan jest zazdrosny, bo umiesz czytać. <laughs> Haha, dzięki. W mojej starej szkole też dokuczali mi za czytanie. Cóż, muszą być naprawdę głupi. Czytam mnóstwo sci-fi. Co czytasz? Mitologię starożytnej Grecji. Hej, to jest fajne. Och, e, miałem zamiar się za to zabrać. Haha, to nie różni się zbytnio od science fiction. Chodzi o bycie odważnym podczas niemożliwych sytuacji. Hmm. Cóż, jeśli kiedykolwiek chcesz przeczytać coś z obrazkami, chętnie pożyczę ci komiks. O, jeśli lubisz sztukę, może przyda ci się ta rzecz. Pomagałem z Gabriela. Pomagałam dziadkowi sprzątać wczoraj i znalazłem... Aha. Okej. Fajne rysunki, zobaczmy. E, szkicownik. O, wow. Zakaz jedzenia w pobliżu Chiki. Dlaczego zaczyna brzydko pachnieć? Co za zapach? Też, Technik dwa też zauważył zapach. To nie tylko ja.
Mm. Problem filmowy osiemdziesiąt trzy. Naprawy wewnętrzne badania torsu mają być opóźnione. Nowe zachowanie. Sierpień. Chica robi gniazdo ze śmieci. Uświadomić pracownikom, że wszystkie śmieci muszą być wyniesione przed zamknięciem. Wyłącz protokół węchu w ciągu dnia, aby uniknąć kradzieży jedzenia przez Chiki. Przez Chikę. Dzieci płaczą, gdy widzą endoszkieletowe usta. Okej. Co? Nie próbuj grać na gitarze, bo, bo niego. Protokół. Wszelkie awatary modułu głosowego muszą być zgłaszane wyższemu. Uścisk znowu złamać sposób. Czego w tym protokół? Co, co, to już było? Co jest? A za... Mhm. Przykleić kapelusz do głowy i ciągle Widywane w modelach. Dlaczego on ciągle krzyczy? Trzyma jasne błyski z dala od oczu Frediego. Powoduje to jego szał i przepalenie obwodów. Zakaz błysków kamery. Pamiętaj, że ciemne oczy obserwują. Programowanie A I powoduje, że Freddy śledzi uczestników imprezy, pilnując drzwi. Technik drugi przypisany. Technik drugi jest. Freddy ciągle próbuje zdjąć sobie głowę. Technik drugi przypisany. Grave. Technik bawi się sprzętu. Zanotować na później. A się nie powinno. Zachęca innych do czujności. Do naruszenia sanitarnego. Nie, że kierownictwo się tym przejmuje. Że wszystko zaczyna tworzyć okrągły stos. Wyraźnie stos w środku. Chica przyniesie skradzione jedzenie do stosu i zje. Dnia, który jest bezpieczny. Chica na konserwacji jako mechanizm samouspokojenia ochrony. Trzymaj palce z dala. Zakinął. Ktoś dostał się do modułu głosowego babci, zaprogramował go, aby warto. Technik drugi został poproszony o zbadanie sprawy. Gitara. Gitary. Struny bo niego teraz raz w tygodniu. Zmienia je na stare, aby uniknąć zebrania. Stary jak wyższe kierownictwo zażądało, wszystkie stare struny zostały wyrzucone poza obieg z powodu czegoś procesu sądowego. Technik drugi został poproszony do młyna. Nie chcą być pozwani po incydencie z porażeniem prądem. Biedne dziecko. Szczegóły. Di szczegóły diagram ogarnika. Tutaj po lewej stronie tego kabla. Szczegółowy diagram warstw kostiumu. Pełny kostium, wypełnienie i endoszkielet. No i to to było. Wygląda jak Freddy, to jak Bonnie. To tutaj przez te uszy, to jak Bonnie. To może być jego gitara. Tutaj Freddy, bo ma ten kapelusz taki. Enter. Potwierdź. A, bo jestem w tym. Niemożliwe. Był kiedyś jakimś technikiem, więc to tylko zgromi notatki z jego starej pracy. Nie chciał o tym rozmawiać. Miałem go wyrzucić, ale nie chciałem marnować papieru, wiesz? O!
Aha, tak. E, a tak w ogóle mam na imię Gabriel. Jestem to interesujący szkicownik, Gabriel. Dzięki. Do domu. Nara. Dom Oswalda. Dom Oswalda. Dzień drugi. Hałasery mogą być świetnymi, ale z ryzykownymi sposobami. Hałasery. Aha. Dom Oswalda, noc druga. O wow, to szybko się zamieniło w noc. Dobra, czas wrócić do Jeffa. Myślę, że mam plan. Najpierw muszę się stąd wydostać. Znajdź sposób na ucieczkę. Wydaje mi się, że tutaj go nie ma. Okej. Powoli do wyjścia, powoli do wyjścia. O, kotek tam siedzi. Nie ruszę się. Ta rzecz musiała go zabarykadować. Co? To jak ja niby uciec? Zło. Nie. O nie, to był zły pomysł. O nie. Dobra, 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 biegnij. Szybko. Okej, co?
O! Nie, tu nie ma gdzie się ukryć. Będę musiał go zdodżować. Okej. Źle, źle ten. Źle poszedłem. Nie mogę przez okno się wydostać. Nie mogę tego tu użyć. Tak, ten lunch raczej. Matryca pulsu, dział elektronowy, mechanizm oporu wagi, śrubokręt. Wow, dobra. Teraz jak wiedziałem, że nie mogę tamtędy, to to było prostsze. Pizzeria. Pizzeria, noc druga. Teraz, a ile, ile jest odcinka już? trzydzieści minut. Dobra, to to będzie na tyle w dzisiejszym odcinku. Zakończymy go akurat sobie przed pizzerią.